Dawaj, druga. Ech, zaczynamy. Raz. To dzisiaj mamy drugiego stycznia. Zrobimy trening siłowy. Będzie to trening F B W z wykorzystaniem drążków. Zabiega, rozgrzewkę robi. Także co, zaczynamy. Skoro F B W, zaczniemy od przysiadów bułgarskich. dziesięć powtórzeń. W taki oto sposób zrobimy trzy serie po dziesięć powtórzeń. Zuza oczywiście też robi. Kolejne ćwiczenie, podciąganie nachwytem, również trzy serie, tym razem po osiem powtórzeń. Teraz robię Zuzanna. Próbuję robić trzy powtórzenia. Jedno,
I potem wyskok znowu.
dwa, dobrze, dobrze. Kolejne ćwiczenie, pompki klasyczne, czyli na szerokość barków. Robimy trzy serie po dwanaście powtórzeń. dwanaście. Kolejne ćwiczenie, kolana do klatki, wersja podstawowa, bądź proste nogi do drążka, czyli toes to bar. Trzy serie po dziesięć powtórzeń. Kolejne ćwiczenie, podciągania australijskie. Niestety mamy niewymiarowy drążek, ale damy radę. Będzie troszkę prościej, dlatego więcej powtórzeń. Trzy serie po piętnaście. Chwytamy pod chwytem i zaczynamy. Raz, piętnaście. Ostatnie ćwiczenie, dipy, trzy serie po dziesięć powtórzeń.
Znowu to nagrać?
Dycha. A Zuza. Dawaj, druga. Ech, dawaj. I trzy. Mocno, głębiej.
No właśnie, nie mogę, trzęsę.
Głębiej. Mocno. Ech. Tyle na dzisiaj, już koniec. Także daj znać w komentarzu, jak ci poszło. I napisz ten film, jeżeli ci się przyda. Lecimy.